Witajcie, zwariowani ludzie. Myślałam, że przywitam was w zimowej aurze, ale niestety u nas jesień. Jest zimno, był przymrozek, ale ogólnie muszę wam powiedzieć, że ogarnęła mnie świąteczna gorączka. Zaczęłam kupować rzeczy jak szalona. Jakieś bombki, jakieś gadżety. Także jestem w trakcie przystrajania chaty. Nie wiem, czy to starość już, czy budzi się we mnie wewnętrzne dziecko. I jak wiecie, nie udało nam się, nie trafiliśmy z terminem w tego drwala. Także dzisiaj, moi drodzy, zrobię go sama. Także jestem jeszcze z koleżanką na spacerze. Kaja, powiedz coś. Powiedz coś. Kaja. Nie ma nic do powiedzenia, no może i lepiej. Także słuchajcie, muszę wyjść na spacer. Moja rodzina niestety nie ma ochoty. Stary, tak brzydko powiedziałam, mąż miał wczoraj imprezę zakładową, czyli co mu robi? Umiera ze ścierką na łbie. A ja jestem z pieskiem na spacerze, jest zimno, jest mróz, ale nie ma śniegu, co jest bardzo przykre, ale nieważne. Także widzimy się za chwilkę. Będziemy robić, dorobić to, spróbuję. Zobaczymy. Mam świeżą żurawinę, może być ciekawie. Także łapka w górę, subskrypcja i widzimy się zaraz.
Zaro się widzimy, ludzie.
Lecimy z kącikiem kulinarnym, także mamy żurawinkę, jest bekon, słuchajcie, nie wiem, czy to koło bekonu leżało. Nie będzie czerwonego mięsa, bo trzeba ograniczać, będzie kurczak z antybiotykiem, bo antybiotyk jest dobry na wszystko. Czyli myślę, że chyba zaczniemy od żurawinki. Muszę ją umyć. Trzeba... Zaraz poszukam. Ciekawe, jak smakuje taka żurawina surowa. Ja ją chyba spróbuję, ale najpierw ją umyję. No dobra, ja ją umyłam. Ja muszę to spróbować. Oh my god! To jest niedobre! Buh, buh. No ale trzeba ją zrobić ładnie. Wrzucimy ją do garnuszka. Czytałam w internecie, podobno trochę wody. Damy. Niech ona się ładnie nam zrobi i później zasypiemy cukrem. Niech to nam się... O, garnek jeździ. Poczekamy, aż się za... Co, on jeździ? Woda jest tam, czy co? Ona tam skwierczy i strzela. Nie wiem, czy to jest normalne. Ja sobie zrobię w tym czasie piersi. Nie wiem jak, podzielimy je. Właściwie nie wiem, z jakiego mięsa jest oryginalny drwal. Czy jest z kurczakiem, czy jest z wołowiną. A ty po co przyszłaś? Ty masz tam w miseczce jedzonko. Na pół, ale mam, przed chwilą naostrzyłam nóż, idealny jest.
Co robisz?
Gotuję. Jak się czujesz?
Czemu?
No jak się czujesz?
Nagrywasz? No mnie nie widać, o, siemanko. No, dobrze.
Tak przeszło?
A co tam się robi?
Żurawina.
Aha, bo to jest ten. Co to jest?
2, 4, 6.
Musi być 6 po 2 jemy, nie?
Będzie 8. 8. 8 bułek jest.
To jest <clears throat> drwal, ale z kurczakiem zamiast tego.
Drwal. Ale nie wiem czy... No właśnie nie wiem, z czym jest oryginalny drwal. Drwal.
No, tam jest ten...
Wydaje mi się, że chyba z wołowiną jest.
No właśnie.
A my wolimy jeść antybiotyki niż czerwone mięso. Ale tu się dzieje.
A co ty myślisz, że w tym czerwonym mięsie to nie ma tego? Nie ma antybiotyków?
Nie wiem.
I takich różnych dziwnych rzeczy?
Nie wiem,
Jest boczuś, będzie z tym?
Będzie z boczkiem, no.
Ja jej chyba troszeczkę, ona jest za gruba, wiesz? Popukam trochę.
Mięso?
No, żeby nie było
No to popukaj.
takie twarde, bo później mam zawsze problem, czy prawdziwy polski dom w niedzielę.
Normalnie powinno być.
Uj, co to było?
Schabowy, pery i surówka. Merry Christmas. Idę montować film.
Everyone, Merry Christmas. Świąteczna gorączka już się zaczęła. Ona strzela cały czas. Nie wiem ile cukru. Na oko. Musi być słodkie. O, to może być dobre teraz. Wiedziałam, co z tym zrobić. Fajna konfitura się robi. Konfitura różana. O. Będzie dosyć słodkie? Chyba tak. Tak, tą samą łyżką wsadziłam. Musimy zmniejszyć trochę. Cały czas jeździ mi ten garnek. Okej. Okulary zaparowały. Boję się, żeby to się nie przypaliło. Czy dolać trochę wody? Dobra, słuchajcie, musimy trochę przyprawić to mięso. Nie widać mojej facjaty. Ja je popukałam trochę. Przyprawimy je sobie trochę solą, pieprzem i to wszystko. Nie będziemy tutaj wymyślać jakichś dziwnych farmazonów. Nie lubię dotykać surowego mięsa, ale to już szczegół.
Czy w Drwalu są jakieś specjalne przyprawy do mięsa? Raczej nie. Będzie sól. Jakieś takie to mięso zmęczone dzisiejszym tym pieprz. Weźmiemy zwykły czarny. Nie wiem, czy w panką? Się oplułam. Czy normalnie? Kotlet schabowy? Taki by był najlepszy. Kiedyś mama robiła hamburgery z tego, z mortadeli. A dzisiaj musi być kurczak. Nie wygląda to apetycznie, jak to robię, ale nie przejmujmy się tym. To ma ładnie wyglądać na końcu. Tu chyba nie dodałam soli. A tu będzie jeszcze sosy, że smak tego mięsa, jeszcze ser będzie. Ser też mam super, naprawdę. Mam urlop od piątku, więc słuchajcie, zrobiłam ser, usmażyłam go i wpakowałam go już w paczuszki takie ładne, zaraz wam pokażę. Uważaj, Kajcia, gdzie on jest. O. Widzicie? Jak człowiek ma urlop, to się nudzi, jestem niesamowita. Gotowy do wysyłki. Okej. Musimy spróbować za chwilę tą żurawinę, ale muszę umyć ręce. Nie wiem, co mam robić. Jedziemy teraz tutaj. Nie widać mnie. Żeby to się nam nie przypaliło. Próbuję to. O kuźwa, kwaśne. O Jezu. Tu jest za mało tego. Za mało cukru. To chyba musi być więcej cukru, bo to kwaśne jak... Naprawdę. Niedobrze to wygląda, słuchajcie. Damy cukru jeszcze, gdzie ja to odstawiłam. Musi być słociutkie. To będzie bekon. I ser. Camembert. Więc to musi jakoś ładnie współgrać. Jeszcze chwilę to pogotuję. Słuchajcie, ostatnio byłam w metro i kupiłam taki oto owoc. Nie wiem, jak to się nazywa, bo nie ma nalepki, bo w takim czymś. Tak to wyglądało. I mówię, nie wiem, co to jest, więc wezmę. I koleżanka mi powiedziała nazwę, ale zapomniałam. Trzeba to przeciąć i jeść łyżeczką. Ale nie wiem, jak się to nazywa. Jak wiecie, wpiszcie w komentarzu. Zobaczymy, przekroimy to na pół. Wygląda jak gruszka. Nie wiem, czy to jest dobre. Dziwnie. Te pestki się je? Chyba nie. Chociaż nie wiem. Dziwną konsystencję ma. Co to jest? Boję się. Dobre. Smakuje jak gruszka, ale w pierwszej chwili myślałam, że jem banana. Dobre. Bardzo dobre. Ale nie wiem, czemu ma tyle pestek. Te pestki się je? Jak od arbuza się łyka?
Spadło na podłogę. Bardzo dobre. Ja zamiast robić obiad drwala, to wpierdzielam jabłko gruszkę. Jabłko gruszkę, banano gruszkę. Dobre, bardzo dobre. Tylko nie wiem, jak się to nazywa. Ale wy na pewno wiecie. I mi napiszecie. Czy te pestki są jadalne? Nie. Nie są. Są twarde, nie da się zjeść. Tylko łyknąć jak z arbuza. Tyle zjadłam. Dobra, dobra. Nie ma co tu gadać. Trzeba się brać za smażenie mięsa. Naszego bekonu z Aldiego. Okej, dobra, jedziemy. Wydaje mi się, że muszę zrobić już ten ser, żeby on nie był za gorący, żeby sobie japy nie uwalić. Zrobimy na razie 4.
Mi się
Tyle się wczoraj narobiłam, więc ten ser zostanie na...
wydaje, że kawkę chyba trzeba zrobić.
Proszę bardzo. Serek wczoraj robiony, nie, przedwczoraj, przepraszam, w piątek robiłam, zapakowałam je wczoraj.
Chcesz? Maszynowo zapakowałaś?
Oczywiście.
Zapakowane maszynowo, słuchajcie. Ty to masz talent jednak.
Oczywiście, jak mam urlop, to robię wszystko. Tańczy, śpiewa, tańczy, śpiewa, recytuje.
Co to jest to? Co to jest?
To jest owoc, ja kupiłam to w Metro ostatnio, spróbuj.
No ja w ogóle nie mam ochoty takich rzeczy dziwnych wynalazków próbować.
Łyżeczką.
Czy mi coś stanie gdzieś na żołądku albo na kiblu.
Dlaczego?
Ten, chciałeś kawę czy nie?
No tak.
Ja dziękuję bardzo za egzotyczne jakieś...
Już. To jest jak ten, jakbyś jadł banana z gruszką.
Takie śmieszne coś?
No ale szału nie robi, więc nie wiem, jak to się nazywa.
Dupy nie urywa.
Nie urwało mi w ogóle. Może urwie jutro, po tym drwalu.
A może z czymś to się robi?
Z czym na przykład?
No ten owoc.
Niczym się nie robi, łyżeczką się je.
No ale z czymś. W sensie z czekoladą może.
A ty zaraz czekoladą. Serek się robi, słuchajcie, bekonik zaraz będziemy też. Wezmę to w rękę. Coś te panko jakieś takie się nie przykleja.
Kawka się robi. Montuję filmik. Kogo to interesuje, nie wiem. <laughs>
Montuję filmik, bo dzisiaj umiera, jak wam mówiłam dzisiaj już. Tak to się kończą imprezy zakładowe.
Wiesz co, nie umiera, ale w głowie tak kręci się.
Szumi.
Jakbym teraz zapalił na przykład papierosa, to elo, nie? Także dzisiaj przerwa od tego.
Od fajek.
No, do wieczora przynajmniej.
No, do wieczora. Wieczorem nowonarodzony. O!
Fajeczka, wiesz.
Jeszcze musi w siebie zupkę chińską już w siebie włożył, ferweks wypił, jeszcze żelki i fryty.
Jeszcze jak zjem... Jeszcze jak zjem takiego drwala twojego.
To już w ogóle będzie.
Ale wiesz co, jaki jest problem? Problem jest taki, że nie ma coli, nie?
Ale jest stacja benzynowa, kolego. Więc ja nie widzę w tym problemu, prawda? Jedyny świąteczny dziś czas to są moje kolczyki.
Trochę tam popruszyło, jak przyszłam z psem, ale szału nie ma. Ale jest, dom już jest ustrajany. Tak jak wam mówiłam, szaleństwo niezmierne. Poduszki z Merry Christmas, wiesz, bałwan, ten Święty Mikołaj.
No.
Na kiblu wisi jakaś szmata Merry Christmas. Szaleństwo, po prostu szaleństwo świąteczne. Gorzej jak w amerykańskim filmie.
Albo lepiej.
Albo lepiej.
No to nie wiadomo, czy gorzej, czy lepiej się mówi. Nie widać mi głowy, jak stoję, wiesz? Tak nisko zrobiłaś.
No jesteś... Nie, nie zrobiłam nisko, no bo to musisz widzieć, co się dzieje. Mogę zaraz przedstawię tam. O, słuchajcie, ta żurawina jest tak wygląda, zobaczcie. Chcesz spróbować?
Ja nie próbuję takich rzeczy.
A to będzie do tego burgera.
Ja w ogóle nie chcę, nie.
Będzie.
No dobra, zjem z tym.
Spróbuj.
Ale to zjem później.
No, bo będzie boczek i sera. Ser jest strasznie mdły. Zaraz się chłop obudzi.
To jest słodkie.
Bo jest z cukrem.
To?
Bo jest z cukrem.
Aha. I to będzie pasować do słonego mięsa?
Bo do boczek. Tak. I tu macie odpowiedź. To jest tylko schaboszczok, pyry i mizeria. Nic, żadnej fantazji, wiesz, boczy, bekon, ser pleśniowy, to musi być z czymś słodkim.
Jaki ser pleśniowy.
Christmas tree. Co? To jest ser pleśniowy. Camembert.
No camembert, ale on w ogóle nie...
Camembert specjalnie sprowadzam z Francji helikopterem.
Ja nie wiem, czy to w ogóle nie przypomina pleśniowego, jak to się usmaży, dziewczyno. Smakuje jak gouda normalnie.
Będzie gouda, no.
Dobra, idę montować dalej.
Ja tu smażę dalej. Wszystko się... Od razu lepiej. Wszystko się smaży. Właśnie wyłuszyłam boczuś. Znaczy nie wiem, czy to słowo boczku należało. Mięsko też oczywiście w połowie. Skończyło się panko, więc będzie zwykły schabowy, ale to nieważne. Serek też już się zrobił, słuchajcie, zobaczcie, jaki piękny, równiutki, idealny, mięciutki, panierka idealna, naprawdę polecam. Serek mój osobisty. O, tu też nam się zaczyna coś dziać. Są takie cienkie plastry, że to jest jakaś tragedia. Więc za chwilę będę robić bułeczki. <clears throat> Bułeczki też sama robiłam. Słuchajcie. Też nawet zdążyłam je zapakować. XXL. Mąka, drożdże, wiecie. Drożdże to moi przyjaciele, więc moje nowe hobby. To, co gotuję, pakuję właśnie w takie paczki. Dobra, słuchajcie, składamy go. Na górę chyba szła żurawina, czy na dół?
Na ser chyba, nie?
Na bułkę.
A ja nie wiem, bo ja tak...
Na ser? No dobra, to zrobimy na ser.
Tak mi się wydaje, nie wiem.
Czyli tu zrobimy, daj mi sos hamburgerowy. Robimy tak jak normalnie, standardowo.
Dobra. Damy trochę sałaty. Zieleniny nigdy za mało. Teraz ser. Walniemy na niego trochę żurawiny. Miało być trochę.
Jeszcze boczu.
Walniemy na to pierś.
Naprawdę, ej, solidne to.
Boczek. Słuchaj, nie mamy ogórka ani pomidora, ale to nieważne.
Nie no to.
Może być też, nie?
Nic się nie stanie, jak nie będzie chyba, nie?
Dobra, słuchajcie. Keczupu trochę, nie? Ale nie mamy cebuli, ale mamy tą prażoną, jak ktoś lubi.
Cebuli też nie ma, nie?
Słuchajcie. Też może być. Myślę, że jest solidny. Ja go przekroję.
No.
Zobaczymy, jak on będzie wyglądał po przekrojeniu. Bułka mi się rozwali, ale już poświęcenie. Także subskrybujcie. O, zobaczcie, jak wygląda po przekrojeniu. Jak smakuje?
Ja myślę,
Dobry jest, tak? Ja też spróbuję. Test smaku, uwaga.
że nie zjesz takiego w McDonaldzie.
Jest pyszny. Jest bardzo dobry. Słuchajcie, ta żurawina naprawdę tutaj pasuje.
Nie zjesz takiego w McDonaldzie hamburgera.
Nie.
Naprawdę dobre.
Pyszny.
Ten ser, nie?
Bardzo dobry. Ten ser. Ale myślę, że z plackiem ziemniaczanym
A czy ja wiem?
to mogło być ciekawe. Także słuchajcie, zrobiliśmy swojego drwala. To znaczy ja zrobiłam. Jest bardzo dobry. Nie wiem, czy w McDonaldzie aż tak dobrze by smakował.
No co ty, tu masz swoje mięso zrobione.
No dobra, swoje. Swoje nie. Nie wiem tak naprawdę, jak wygląda oryginalny, ale ta wersja mi smakuje. Myślę, że zrobimy niemieckiego drwala z plackiem ziemniaczanym. Także obserwujcie kanał, subskrybujcie, łapka w górę.
Elo, pozdro.
I ja sobie życzę smacznego. Elo, pozdro, mordo.